Aby rozwiązać zadanie 16 z matury operonowej, trzeba było wiedzieć, jak sobie poradzić z proporcjonalnością odwrotną. Mamy tutaj powiedziane, że 6 robotników wykona pewną pracę w 6 godzin 20 minut i trzeba zastanowić się, ile czasu będzie potrzebowało 8 robotników na wykonanie tej samej pracy. Jeśli ich jest więcej, tak naprawdę, to tak naprawdę wiemy, że też zajmie im to mniej czasu, czyli zauważ, że odpowiedź A od razu odpada. Aby zrozumieć nieco lepiej ten koncept, chciałbym opowiedzieć Tobie o pewnym przykładzie. Wyobraź sobie, że musisz pomalować pokój, w którym właśnie siedzisz i zajmie Ci to 2 dni. Ale zakładając, że Twój znajomy, Twój przyjaciel pomoże Ci i Wasza efektywność będzie taka sama, to tak naprawdę poradzicie sobie z wykonaniem tego zadania dwukrotnie szybciej, czyli zrobicie to w jeden dzień. Ale jeśli będzie z Wami jeszcze dwójka znajomych, czyli będzie Was czworo, no to wykonacie tą samą pracę już w pół dnia. I zauważ, jaka jest ciekawa sytuacja. Ilość pracy się nie zmienia. Ilość pracy przypadająca na jedną osobę oczywiście, że się zmieni. Ale czym Was jest więcej, tym tak naprawdę praca zostanie wykonana szybciej, ale ilość pracy zawsze pozostaje ta sama. Zawsze macie do wykonania co? Pomalowanie pokoju, w którym siedzisz. I zauważ, jaka jest analogia. 1 razy 2 to jest 2. Dwie osoby razy jeden dzień to są dalej 2 roboczo dni. 4 osoby razy pół dnia dalej są to 2 roboczo dni. I z tej wiedzy jesteśmy w stanie rozwiązać zadanie w 16. W naszym przypadku mamy 6 robotników, więc mamy 6 razy 6 godzin i ile minut? 20 minut. To zamieńmy sobie to od razu na części godziny, czyli mamy 1/3 H. No i łącznie widzimy, że nasza ilość pracy to jest 6 razy 6 razy 3 plus 1, czyli 19 trzecich. Sobie skracamy 1, 2, czyli to się równa dla nas 38 roboczo godzin. 38 roboczo godzin to jest cała robota, jaka jest do wykonania. No i teraz weźmy sobie 38 roboczo godzin, podzielmy na 8, bo zakładamy, że każdy z robotników będzie pracował z taką samą prędkością, więc mamy 38 podzielić na 2, to mamy tak naprawdę 19 czwartych, czyli widzimy, że to są 4 godziny i 3 czwarte godziny, czyli to są 4 godziny i 45 4 minut.
Czyli to jest odpowiedź B. Poprawną odpowiedzią jest odpowiedź B. Zauważ, tak właśnie rozwiązuje się zadania z proporcjonalności odwrotnej. Czym więcej osób robi daną pracę, tym szybciej się kończy, ale ilość pracy pozostaje tak sama. W zwykłej proporcjonalności, czym więcej osób jest zaangażowanych w daną aktywność, tym wartość będzie większa. Dla przykładu, w zwykłej proporcjonalności, czym więcej osób idzie do kina, tym sumaryczna wartość za bilety, jaką trzeba zapłacić, będzie większa. W tym zadaniu to będzie na tyle. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz, abym pomógł Tobie personalnie przygotować się do Twojej matury, napisz na Matura z Matmy na Facebooku, a jeśli chcesz być na bieżąco z materiałami, które publikuję, to zasubskrybuj ten kanał i zostaw kliczka w dzwoneczek, aby YouTube przypominał Ci o moich nagraniach. Wielkie dzięki, do zobaczenia, cześć.